Siemanko, witam Was na moim kanale. Dzisiaj chciałem Wam tak z bliska pokazać papugi, które zostały mi do sprzedania, jeśli chodzi o rudosterki. Są to rudosterki wyklute u mnie w hodowli w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Są to młode tegoroczne i mają cztery miesiące. Mamy tutaj same samiczki, tak się składa. Na, na patyczku, a może najpierw wam powiem o rodzicach. Tutaj wam wkleję fotkę samczyka i samiczki. Samiczką jest moja samiczka Sancik, którą pewnie dobrze znacie z mojego Facebooka, gdzie tych zdjęć jest naprawdę mega, mega dużo, bo jest naprawdę pięknym ptakiem i, i każdy, kto ją widzi, to po prostu się zachwyca. A samczykiem jest samczyk normal ze szpaltem na Sancika. I e, taka ciekawostka, no mega fajne czerwone papugi mi po nich idą. Czerwone mam na myśli, jeżeli zawierają gen opalinowy. E, tutaj mamy e, samiczkę opalinową na patyku. Spróbuję wam ją trochę pokazać. Może mi pozwoli. Hej maluchę. Cześć. Zobaczcie. Zobaczcie, jak dużo czerwonego ma. A jest to samiczka opalin ze szpaltem na dilut. Bardzo fajna. Do, e, jest druga w łagodności po, e, spośród tych wszystkich papug. Zaraz wam powiem, która jest najlepsza. Ale musimy chyba jej, kurczę, na patyk dać, co? Oj. Pamiętajcie, że to są papugi wychowane pod rodzicami. To są, to nie są oswojone papugi. Jednak e, i, oj. Malutka. O, ta samiczka, która jest przy patyku teraz, jest to e, Dilute Cinnamon. Kurczę, postaram się wam pokazać się na patyku, bo to... Sio, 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 sio. Okej, jedna jest na... była na patyku. Dobra, słuchajcie, no nie będę ich ten tutaj męczył chyba. Chyba, chyba nie chcą być e, na patykach.
Ha, widziałeś? Jakie triki moje papugi potrafią? O, tutaj mamy maluchy. One są w trakcie pierzenia, więc jakbyś ten się zastanawiał. Po lewej stronie Dilute e, Cinnamon i po prawej sam e, Dilute. Obie samiczki. To postaram się ten patyczek przekręcić, żebyś te brzuchy widział lepiej. Wydaje mi się, że ta cynamon ma trochę lepszy brzuch od tego. Widzisz? Tutaj na dole czerwone, a u góry jest pomarańczowe, więc jest bardzo wysoko, na wysokości klatki. Bardzo fajne są. Nie bójcie się. Zobacz, tutaj na wysokości klatki ma ten brzuch, więc możesz śmiało wybierać. Na patykach. Po lewej stronie mamy samiczkę Dilute Cinnamon. Ona jest najłagodniejsza z nich wszystkich, najmniej, najmniej się boi i e, można ją łapać bez, bez, bez żadnych rękawic, bo w ogóle nie dziobie. E, Druga w kolejności to jest właśnie ta samiczka, może tak otworzę. E, Ta samiczka przy niej, e, ta Dilute Opalin. E, A najbardziej, nazwijmy tą e, mniej dotykalską panienką jest ta tutaj, a jest to samiczka e, Dilute. I wszystkie te trzy samiczki e, e, są wolne. E, można e, rozpocząć naprawdę fajną, e, fajną linię e, z mutacją Dilute. Jeżeli ktoś jest zainteresowany e, takimi papugami, to, to, to te ptaki są naprawdę bardzo fajne, jeśli chodzi o, o, o rozpoczęcie swojej właśnie przygody z e, mutacją e, Dilute. No niestety tak się złożyło, że mam same samiczki e, z genem Dilute i nie, nie, nie mam e, niespokrewnionych samczyków, w zasadzie już nie mam, bo e, wszystkie samczyki, które e, miałem, e, zostały, e, znalazły już nowe domki, więc zostały mi tylko te samiczki. E, ze swojej strony najbardziej polecałbym dwie papugi, właśnie te po lewej. E, tą samiczkę Dilute e, Cinnamon, e, ponieważ e, nawet jak na cynamona posiada dosyć sporo e, tych rozjaśnionych czerwonych piórek na sobie, co może świadczyć o tym, że Posiada, na, tak jakby przejęła te geny od, od, swo, od swoich rodziców, w szczególności od, od, od swojej matki. No i drugim fajnym pap-, drugą fajną papugą jest właśnie tamta samiczka e, opalinowa ze szpaltem na dilute, e, ponieważ widać, e, ile tego czerwonego ma i, e, i to, że jest jeszcze po dobrych rodzicach, e, dodatkowo ją premiuje do tego, że e, te geny dalej e, będzie przekazywała. No i co? Jakie ptaki musimy mieć, żeby, żeby otrzymać tutaj młodych samczyka? Jeżeli będziecie szukać, to do, do tych samiczek przydałby się samczyk albo sancik, albo, albo pineapple ze szpaltem na mutację dilute. To są najlepsze tak jakby możliwości pod te samiczki. Można, można też kupić do nich normala ze szpaltem na sancika, który jest też po czerwonych rodzicach, żeby miał dobre geny. Zobaczcie, ta samiczka cynamonowa po prostu wygląda jak, jak taki sancik, tylko no, gdyby ten brzuszek bardziej czerwony był. E, I co? I oprócz tych samiczek mam jeszcze samczyka z dwa tysiące dziewiętnastego roku, e, opalin ze szpaltem na, e, ze szpaltem na cynamon. Oczywiście on, nie, on jest bez diluta, więc tak jakby no, e, samczyków po takiej parze nie otrzymacie. E, samczyk jest z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Zależało mi na tym, żeby kupić samiczkę, z którą był, jednak hodowca nie chciał e, sprzedać mi samej samiczki, więc musiałem kupić samiczkę z samczykiem. I nie pasował mi do żadnego innego projektu, do żadnych innych papug i po prostu chciałem go, znaczy chciałem go, mam go do, do sprzedania, więc jeżeli ktoś by chciał samczyka, on tutaj zdjęcie się wyświetli, żebyście wiedzieli, może będziecie e, wtedy zainteresowani. O, a tutaj te samiczki. Zobaczcie. No po prostu są genialne. E, I co? Ja nie będę dłużej e, wam tutaj nawijał o nich. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to, e, to napiszcie do mnie, zostawcie komentarz i wtedy złapiemy się jakoś, porozmawiamy i e, na pewno się jakoś fajnie dogadamy, żeby obie strony były zadowolone. A ja papugi już zabieram do, e, do boksu. Niech sobie odpoczywają, niech sobie jedzą. Pa!